Od rana i nawet nie możemy wyjść z domu, bo ciągle śpiewają. No jak myślisz, co mi się podoba?
Czerwony?
Oczywiście, że mi się podobają to, że są drzwi w różnych kolorach. No tak ładnie to wygląda.
A ja dopiero to zauważyłem, ja nie zauważyłem tego wcześniej. Może też dlatego, że w nocy zawsze chodziłem.
<laughs> Ładna okolica. Podoba mi się Anglia. Ale wracajmy do Polski, wszyscy.
To nie jest Anglia, to jest Wellingborough.
Ale wracajmy wszyscy do Polski.
No, najpierw ty,
<laughs> Najpierw ty.
później ja, a Marek będzie dosyłał kasę.
<laughs>
A później on wróci już po paru latach. <laughs>
Sounds like a plan. Angielskie miasteczka są naprawdę takie piękne. Wszystko ma w sobie tyle uroku. A teraz jedziemy oglądać zamek i jest najwidoczniej jakiś mały problem, bo nikt nigdy tam nie jeździ i nasz kierowca nie bardzo wie, jak się tam dostać i tak krążymy i krążymy. Może błądzimy i błądzimy. Nie możemy trafić. Trochę jak wejście do raju.
King in a
Tutaj
To nie?
castle, king in a castle.
mnóstwo owieczek, baranków bożych <laughs> i tam zamek.
Ale ładnie.
Wow.
Ciekawe, czy one gonią.
A teraz przytrzymaj i ja idę dotknąć owce.
Okej.
Chodź, kolor, chodź.
Bądź ostrożna.
Czemu to wszystko jest przeciwko nam? Chcę po prostu pogłaskać owce!
Ej, coś wdepnąłem.
Jest to całkiem możliwe.
Okej, moonwalk.
Moonwalk.
I następny.
Kolor dalej próbuje. Nawiązuje bliską relację. Stopniowo zdobywasz jej serce. Właśnie tak to się robi.
Nie chcemy twojej wełny.
Już, już coś po... Shita. Już wiemy, co się stało. <laughs> Już wiemy, co się stało z Dumbledorem, kiedy umarł. Zamienił się w drzewo. <laughs> A czego dotknąłeś?
Nakręć to.
<laughs>
To ścisnąłem.
Eee. Uuu, piękne.
Poka.
Wow.
To ładne.
Mandragory!
To są papryki. A jak jest ciepło, ej.
Jasne, jasne, jak wyciągniesz, to zacznie krzyczeć.
Bo oni tak się maskują, że to niby papryka.
No właśnie, oczywiście, że tak. Co ty nie wiesz, naprawdę. Nic dziwnego, że zostałeś wydalony z Hogwartu.
Ja to wyrwi.
A zobacz, jak to ładnie w sezonie wygląda.
<gasps> Uuu.
To jest dedykacją dla mojej mamy. Właśnie to samo powiedziałam.
Co?
Właśnie to samo powiedziałam, co ty.
Tak?
Że to jest dedykacją dla mojej mamy, która po prostu jest totalnie zafiksowana na punkcie ogrodów i wiem, że do tego dąży, więc... Mamo, ja liczę, że za rok, jak przyjadę znowu, znaczy wcześniej też przyjadę, tak, ale za rok tak będzie wyglądał nasz ogród. Ło, ale to jest piękne!
Będzie wszystko wygląda jak Harry Potter.
No bo tu jest tyle magii we wszystkim.
Wojsko do Quidditcha, do pierwszych treningów, spójrz.
O, faktycznie!
Nie rozchodzić się.
O Boże, o Boże, o Boże, kopczyk z surykatek.
Myślisz, że ona urodziła?
O matko, one się wszystkie przytulają.
One tak rodzą, właśnie taką kupę robią.
Nieprawda.
Zobacz.
Surykatkowe dziecko tam weszło do środka.
One tworzą jakby taką jamę z siebie i one tam się chowają.
O Boże, jakie to jest normalnie... No one tam chyba małe mają w środku.
Aha.
I je ogrzewają. Boże, umieram po prostu z takiej ilości słodyczy, jejku.
Całują się, zobacz. A ta się znowu uśmiecha, zobacz. Hej!
Szkoda, ona ma tą wieżyczkę w środku.
Och, mamy tutaj sklep z winami albo z piwami. I zobaczcie, chłopaki. <laughs> Ja zawsze wyczaję. <laughs> No. <laughs> Jestem jak radar.
O, wow. Ładne.
Pięknie. Wiedziałam po prostu, że Anglia to jest miejsce dla mnie. Oni tutaj doceniają moją miłość do jeleni i po prostu jest tu bardzo dużo takich elementów jeleniastych. No. To jest po prostu dobry kraj.
A tutaj jest ten szkło wielonki.
Gdzie? Pokaż! O Boże, jakie to jest piękne. Tak! I ostatni punkt naszej wycieczki. Stag's Head. Boże, tak. Gdzie tu się wchodzi? Tu? A, widzicie, mówicie, że nie ma śladu jelenia, ale... A, wieszaki. Wieszaki. No jest ładnie, chociaż spodziewałam się, że będzie więcej jeleni. Uuu. Otwórz, otwórz.
No.
Ale są rogi, to najważniejsze, że są rogi. Szukajcie więcej. <laughs> Uuu, wiedziałam, że to jest dobre miejsce, żeby tu przyjść.
O tak.
No, to było satysfakcjonujące i teraz już możemy z powrotem siadać do taksówki, do naszego kochanego kierowcy, który ciągle się gubi.
Czy grzeczniej?
<laughs> Proszę.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat. Dokładnie. Zobacz to.
Ja nie wierzę. Ale czad! Ja pierdzielę.
Musisz zdmuchnąć świeczki i pomyśleć życzenie.
I jeszcze, żebyś nie myślał, że to wszystko. To możesz na chwilę spocząć z tym tortem.
Okej.
Ja chcę tortu.
No zaraz, ty podły, niewdzięczny.
Żebyś wiedziała, że to było dokumentowane, że i tak najlepszym prezentem jest to, że tu przyjechałaś. I naprawdę spędzamy świetny czas tutaj.
Dobra, dobra. Bajerować to my, ale nie nas. <laughs>
Ja z dobrej strony to otworzyłem.
Tak, dobrym.
O ja. To jest wszystko. To ręcznie wszystko robiłaś.
Mhm.
Czwarty październik jest w 277 dniem w kalendarzu gregoriańskim, kalendarz słoneczny, wprowadzony przez papieża Grzegorza VIII w 1500.
13. Ciapo jedna.
Do końca roku pozostało 88 dni. Czy wiesz, że... Ale czad. Światowy Dzień Zwierząt w Polsce rozważany jako święto uchwalono w 2006 roku. Ten dzień rozpoczyna Światowy Dzień Zwierząt i trwa do 10 października. To wiedziałem.
O!
Skarbeczku, a czy wiesz, że 4 października nie przeczytam tego.
Lesotho.
Co to jest? Obchodzi dzień...
To jest właśnie ten kraj tutaj.
Jest taki kraj?
No.
Jak Lesotho?
No.
Ale czad. Obchodzi Dzień Pokoju i Pojednania w Mozambiku. Ja pierdzielę. To jest <laughs> naklejone. O czad. Rozpoczyna się Światowy Dzień Tydzień Przestrzeni Kosmicznej i trwa do 10 października.
Tydzień.
Jak zwierząt. W 1957 roku szkocki astronom James Ferguson odkrył planetoidę Virginia.
No i to są te świecące naklejki, więc jak zgasisz światło, to one...
Takie co na sufit się nakleja.
No, dokładnie.
O czad.
Czy wiesz, że... Czy wiesz, że... Czy wiesz, że... <laughs> A już chciałem taki rozpędzić, żeby czytać to. Czy się coś układa? Nie. To jest taki ślaczek.
Nie, taki ślad.
To 4 październik to Światowy Dzień
Onkolog.
Onkologa.
Mhm. Ja tak piszę.
Dziwne o. Naprawdę?
Tak, ja tak piszę o.
To jest doktorem... A, o to się pytałaś. W ogóle nie kojarzę kolesia kompletnie. To jest taśma.
A to postać doktora House'a podejrzewam, tak?
No, czytaj, tak.
Gra w serialu Onkologa, więc jego zdjęcie tutaj jak najbardziej pasuje. Nie pysko. <laughs> O ja. Czy wiesz, że... W październik rozpoczął się pierwszy przyjazd pociągu Orient Express. Podróżowali w nim ludzie biznesu, dyplomaci, osoby szlachetnego pochodzenia, prawie jak nasze Pendolino. <laughs> Luksusowe wagony sypialni, niesamowita kuchnia w wagonach restauracyjnych. Ale czad, Boże! Naprawdę?
No, 4 października.
No coś ty!
No, urodziła się McGonagall.
McGonagall, ona się w kota zamieniła tutaj koło nas, na naszym osiedlu jest.
No, dokładnie, też się tak śmiałam z tego w duchu.
Ale czad. O, Beatlesi! Naprawdę są fakty z Beatlesów z 4 października?
Tak, no.
John Lennon wydał piąty solowy album. Nie wierzę, że 4 października.
No, 4 października.
Naprawdę.
To jest okładka. To jest ciekawostka, oczywiście.
W USA płyta była na pierwszym miejscu list przebojów i otrzymała status złoty. W Wielkiej Brytanii płyta znalazła się na szóstym miejscu list przebojów.
Mhm. A tu taki jest tył, no i tu są te piosenki.
A najważniejsze, co wydarzyło się 4 października, to...
<laughs> Dlaczego nie pokażesz?
Nie! I to powiem ci, że nawet najlepsze zdjęcia, które same się nie powstydził dać. Narodziny najbardziej zakręconego człowieka na tej ziemi, mojej ulubionej osoby, kogoś bez kogo świat stracił wszystkie kolory. Najzabawniejszego gościa, który nie boi się śpiewać na całego człowieka. <laughs> Nie mogę! Moja psychika tego nie wytrzyma. Naprawdę. Koniec świata leży na środku. Nie! Nie miałem tego czytać!
No dawaj, zostało ci niewiele.
Koniec świata leżąc nocą na środku ulicy, którego nie krępuje kamera, który wie jak przegnać łzy, wie również jak w nich utonąć. Dzień, w którym się urodził, to prawdziwe święto.
Weź, jeszcze tam jest jedna strona.
Co?
Jeszcze jedna strona tam jest dalej.
Kocham cię ogromnie, Olsik. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. To jest najlepszy prezent.
Cieszę się.